Siemano, witam was w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj gramy w Minecrafta i jedna osoba mi napisała w komentarzu, żebym zbudował farmę. A więc tu zbuduję farmę. Tu będzie farma. Najpierw sobie, no, że tak powiem, zrobimy pole. Okej. Pozbieramy jeszcze może trochę nasion. Ale najpierw posieję to, co po prostu mam. Czyli 7 nasionek. I właśnie ten odcinek jest taki jakby poświęcony tego, co po prostu chcieliście. I właśnie możecie mi pisać w komentarzach, co na przykład chcecie zobaczyć w następnym odcinku. Żebym na przykład coś zrobił, albo co byście właśnie chcieli zobaczyć. Tu mało jest tej niskiej trawy. A z tej wysokiej też to wypada? Nie wiem. Zobaczymy. Ale chyba tak. Aha. Tak. Wypada. Powiem wam, że bardzo ciekawe zajęcie. Niszczenie trawy. Ile mamy? 4. No, spoko. Ja tu jeszcze trochę tego pozbieram. I no, będziemy farmę robić dalej. Także ja tu jeszcze trochę tego pozbieram i widzimy się za chwilkę. Słuchajcie, chyba nic nie zebrałem, ale wracam do domu, bo zrobiło się brzydko, nieładnie. Przynajmniej nam trochę te roślinki podleję. I zrobię jeszcze farmę trzciny. Całą ścinam. Po prostu zrobię, ale to tak, nie, też tą farmę myślę, żeby z tyłu zrobić. Mam jej 9. 9 tej trzciny cukrowej.
Jeszcze dosieję te 6 sadzonek. I właśnie nie rozstrzygnąłem problemu tych reklam, ale niedługo sobie z nim poradzę. Znaczy wiem, jak sobie z nim po prostu poradzić. Wiem, jak to wyłączyć. Tylko jak wyłączę internet, to nie będę miał reklam, ale za to będę miał, że tak powiem, wyznaczony czas gry. A tego nie chcę. No. Tego nie chcę, że ja tu sobie gram i na przykład za 5 minut mi się wyłącza gra. Tego nie chcemy. Nie. Węglem nie będę przepalał jednego kurczaka, bo to nie ma sensu. Zrobię sobie jeszcze tylko łopatę, żeby szybciej kopać niż po prostu ręką. Tu mam moją żelazną, która jest już, że tak powiem, na wykończeniu. I tu zrobię taki jakby kanał wodny. O, tu już kilofa trzeba użyć, bo się wkopujemy tak jakby w skałę. Piasek. Nie lubię piasku. On się tak obsypuje. Nie lubię go. Okej. I myślę, żeby znowu piasek. A jak... Co? Nie. Naprawdę. To musi być. To tutaj musi być, nie no. Kurde. To teraz zrobiłem. Ale jaja. Dobra, wszystko już jest ok. Nic się nie stało.
I tylko dotąd to zrobię. Bo już innego wyjścia nie ma. No. Jeszcze wezmę wiaderko i tam tą wodę podolewam. I mam taki inny pomysł. Niepotrzebnie tak głęboko kopałem. O jedną kratkę za głęboko. To później. To później. Podwyższę to i po prostu to ponalewam. No. Nie wiem, czy z przodu mam jakieś, że tak powiem, jeziorko, więc zrobię sobie z przodu nieskończone źródełko wody, ale które jest mi niepotrzebne, więc zrobię to w domu. Na dole. Ale nie tu. Nie tu. Ja chyba zrobię może później generator cobblestone'a. Ale to później w następnym odcinku zrobię generator kobla. Przynajmniej się postaram. Może zrobię w następnym odcinku. Nie jestem pewien, nie będę wam tego obiecywał, bo nie wiem, czy tak będzie. I właśnie w następnym odcinku myślę, że już nie będzie takiego problemu z tymi reklamami, ale może i będzie, bo ja już wolę, jak właśnie o, są te reklamy, niż żeby po prostu no, niż żeby mieć ograniczony czas gry. No. Nieskończone źródełko wody zrobione.
Jeszcze się prześpimy i zobaczymy, jak nasze zboże na farmie sobie rośnie. No. Powiem wam, że już jest ok. Dobra. Nie wiem. Tu się mogę wkopać. Znaczy no wkopać, no wkopać, no. Okej. O! No i myślę, że to tak może zostać. Jest spoko. No i tak jest ok. Jeszcze tylko tu kawałek do przodu i może tak być. Wejście na farmę zrobimy w postaci takiej dróżki. Taką małą dróżkę zrobię. O. Tutaj kawałek jeszcze przedłużę. W ogóle ja ten odcinek nagrywam drugi raz, bo za pierwszym razem mi nie wyszedł, ale to tam nieważne. Ważne, że jest, udało się go nagrać. O, no i chyba coś takiego. Nie, nie coś takiego. Takie coś jest złe. <laughs> Nie może takie coś być, bo jak wtedy schodzę, to, że tak powiem, spadam na, no wiecie, na zaorane pole, tak to powiem, tak to nazwę. Akurat mam dwa schodki, żeby je tu postawić. I wtedy wchodzę, schodzę, ale trzeba to robić powoli, a nie, że ja sobie wbiegnę na chama. Chociaż można wbiegać na chama. Okej, no. Tu jeszcze dorobię, że taką platformę. No, może jakiś ogródek, coś tu może kiedyś zrobię. Może później to na drewno zamienię i zrobię taki pomost. Jeszcze nie wiem. Tutaj, chyba tu będzie ta farma trzciny cukrowej. No, raczej tu. Tu ją posieję, tak, że tak powiem, na szybko w tym miejscu i muszę już kończyć. A, no, to posieję ją. Nie wiem, jak się ją sieje. Znaczy wiem, ale zrobię to później. Także widzimy się w następnym odcinku. Narka, pa!